Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak wykorzystać kreatywną stronę sztucznej inteligencji. AI to nie tylko pisanie tekstu, opowiadań i rozmawianie z nami na codzienne życiowe tematy. Możemy również wykorzystać do tworzenia obrazów, nagrywania muzyki czy tworzenia gotowych piosenek. Za chwilę pokażemy Wam, jak stworzyć prostą grafikę, prosty plakat za pomocą DALL-E. Jest to narzędzie, które wykorzystuje również ten sam model co ChatGPT. Jest ono od niedawna wbudowane w ChatGPT, więc nie potrzebujemy tak naprawdę niczego więcej niż to, z czego korzystaliśmy wcześniej. Więc wpisujemy sobie utwórz plakat, który przedstawia kota jedzącego rybę. Na księżycu na przykład, żeby było ciekawiej. I czekamy, damy mu chwilę do namysłu. Widzimy, że już tutaj nam się obraz ładuje. I jak widzimy, kot jedzący rybę na księżycu jest już na naszym ekranie. Jeżeli nam się nie podoba, jeżeli coś chcemy zmienić, to oczywiście warto by było tutaj powiedzieć na przykład zróbmy rudego kota, a ryba niech będzie fioletowa. Ja nawet popełniając jakieś literówki i tak czat mnie rozumie, więc to też jest zawsze taki dodatkowy plus, że on widzi, że jesteśmy tylko ludźmi i też stara się zrozumieć. O, no i mamy rudego kota jedzącego fioletową rybę. Nawet mi się to podoba. Wystarczyłoby dodać tutaj jakiś tekst może do naszego plakatu i gotowe. Na koniec naszego odcinka tradycyjnie wyzwanie. Stwórzcie wraz z waszymi dziećmi plakat przedstawiający ich hobby i zainteresowania.